W obszarze systemu podatkowego, jeżeli mówimy o różnego rodzaju rozwiązaniach, możemy podejść do sprawy w sposób twórczy, proponować różnego rodzaju nowe inicjatywy legislacyjne, nowe rozwiązania. Natomiast można również zastanowić się nad innym modelem, nad inną filozofią podejścia do prawa podatkowego, a mianowicie zastanowić się nad walką z szarą strefą i nad debatą, wspólną debatą w tym zakresie. Mówiąc o wspólnej debacie, mam na myśli Ministerstwo Finansów i przedsiębiorców. Według różnego rodzaju szacunków i analiz szara strefa w Polsce oscyluje w granicach 400 miliardów złotych. Są to ogromne środki, które można byłoby w odpowiedni sposób zabezpieczyć pod kątem dochodów budżetowych, jak również zwiększenia dochodów przedsiębiorców działających w różnych branżach, w tym narażonych na działanie tejże szarej strefy. Stąd nasza propozycja odnosząca się do systemu podatkowego sprowadza się do nawiązania rzetelnej, partnerskiej współpracy biznesu z administracją. Warto tutaj wspomnieć o głosie przedsiębiorcy, które zostało stworzone przy współudziale Federacji Przedsiębiorców Polskich i Ministerstwa Przedsiębiorczości i Technologii. W ostatnim czasie chęć współpracy wyraził Zespół do Spraw Wsparcia Przedsiębiorców Ministerstwa Finansów, nadzorowany przez Krajową Administrację Skarbową. Tutaj upatrujemy szansy na to, aby wspólnie, czyli organy państwa z biznesem, doprowadziły do sytuacji, że będziemy mogli mówić o tym, że tą szarą strefę udało się w jakiś sposób opanować i będziemy realizowali, podejmowali takie działania, które będą z korzyścią dla budżetu państwa i dla samych przedsiębiorców.